Tutaj sporo się dzieje. W ramach Polskiego Ładu jest realizowana modernizacja stadionu miejskiego, to jest kwota pięciu milionów złotych. Na drogach osiedlowych z kolei też modernizacja dróg, osiem milionów złotych inwestycja. Jednym słowem rząd Prawa i Sprawiedliwości pokazuje, że pieniądze trafiają wszędzie, bo zależy nam na lokalnych społecznościach, na poprawie jakości życia mieszkańców.
Polska prowincjonalna nie istnieje. Dzisiaj nie ma Polski A, nie ma Polski B. Dzisiaj widzimy Polskę powiatową, Polskę gminną, widzimy województwo lubuskie dynamicznie się rozwijające. Nawet w najmniejszych miejscowościach ta nasza infrastruktura drogowa, zaplecze prorodzinne, zaplecze yy, progospodarcze, prorolnicze wzrasta w niesamowitym, w niesamowitym tempie. Moim zadaniem jako przyszłego senatora na pewno będzie to, żeby te wszystkie ustawy, sami Państwo widzicie, co się dzieje w Senacie, przechodziły przez tak zwany nowy Senat bez żadnego problemu, bo te wszystkie problemy kumulują się w jednym.